Dzień dobry, pani Kowalska. Dawno pani nie widziałem. Jak się pani czuje?
A dzień dobry, panie doktorze. No już dobrze. Tak powoli dochodzę do siebie po tej operacji. Tylko chciałam zapytać, panie doktorze, właściwie to co oni mi zapisali w tej karcie ze szpitala?
Proszę mi pokazać kartę, tak. Wycięto pani żołądek, to pani wie. Zalecono dietę lekkostrawną. No i mamy tutaj termin wizyty kontrolnej. I co pani powiedzieli na wizycie?
A nie, nie pojechałam.
A dlaczego?
Wie pan, panie doktorze, po prostu nie bardzo się dało pojechać na tę wizytę kontrolną, bo była taka pogoda, taki śnieg, a poza tym tylu ludzi wokół chorowało. Ja po prostu bałam się, żeby czegoś nie złapać, rozumie pan.
Tak, rozumiem.
Nie wiem właściwie co dalej, bo tak, jem takie lekkie jedzenie, tak jak mi zalecono i niedużo, tak żeby to się wszystko łatwo goiło, ale i tak za bardzo nie mogę jeść. No i te biegunki, bóle brzucha. No ja wiem, że to jest właściwie miesiąc po operacji, także trudno się czegoś spodziewać innego, ale...
No tak, ma pani rację. Czasem jeszcze dolegliwości mogą się pojawić, ale wspomniała pani o biegunkach. A kiedy się pojawiły?
No właściwie to tak zaraz po wyjściu ze szpitala i przez to jestem taka osłabiona. Właściwie nie mogę patrzeć na jedzenie. I bardzo schudłam.
Zaraz to sprawdzimy. To co pani w ogóle je?
A niewiele, panie doktorze. Właściwie kompletnie nie mam apetytu. Zaraz czuję się pełna, a jak tylko zjem, no to zaraz jest ta biegunka, bóle. No co jem? Troszeczkę chleba, wędliny, parę łyżek zupy, rosołu. Piję dużo herbaty.
I taką dietę zapisali pani w szpitalu?
To znaczy w szpitalu dostawałam talerz takiej zmiksowanej zupy. Ale i tak nie bardzo to jadłam. A teraz jak próbuję jeść takie zmiksowane jedzenie, po prostu od razu jest mi niedobrze. W szpitalu też był z tym problem, ale powiedziano mi, że jak wrócę do domu, to apetyt wróci, że będzie wszystko dobrze. No ale od tygodnia nie jest dobrze. Właściwie to jest gorzej.
A ile ma pani wzrostu?
1,65 m.
Proszę pozwolić się zważyć. Jest pani niedożywiona. Musimy szybko działać.
To co ja mam robić, panie doktorze?
Zapiszę pani specjalne preparaty odżywcze do picia. Kupi je pani w każdej aptece. Zawierają dużo substancji odżywczych, witaminy, minerały.
Wszystko to, co potrzebne jest osłabionemu organizmowi po operacji.
Mhm.
Proszę starać się jeść to, co do tej pory. Również proszę stopniowo dodawać nowe produkty do posiłków.
Mhm.
A jako uzupełnienie proszę pić 2 butelki preparatów odżywczych dziennie przez co najmniej 2 tygodnie. A i bardzo ważne, proszę pić bardzo powoli, małymi łyczkami. To znaczy jedną butelkę przez co najmniej pół godziny. To bardzo ważne. Rozumie pani?
Tak, tak, oczywiście, rozumiem. Mhm.
To dobrze. Bardzo panią proszę, by umówiła się pani na wizytę do poradni szpitala.
Oczywiście, oczywiście, że tak. Mhm.
A gdyby coś się działo, to w międzyczasie zapraszam do mnie.
Dobrze, oczywiście. To dziękuję bardzo, panie doktorze, i do widzenia.
Do widzenia.